Na terenach ubogich podkrakowskich wiosek Luboczy, Pleszowa, Mogiły, Krzesławic i Bieńczyc rozpoczyna się to wielkie zmienianie krajobrazu. Budowa, jakiej jeszcze w Polsce nie było. Początki nowej, wielkiej huty. Dla starszych kopalnia osobistych wspomnień. Dla młodych już tylko fragmenty trochę dziwnego kina.
Tych garowych z Hut Śląskich mieliśmy jeszcze za mało, po to, żeby tylko oni mogli prowadzić piec.
O pierwszych latach pracy w hucie wspominają inżynierowie Wacław Rudziński, Marian Kolasiński i Mieczysław Jaworski.
Trzeba było naboru ludzi świeżych. I przychodzili do nas rzeczywiście często krawcy, często piekarze i innych zawodów i oni uczyli się po prostu u boku tych garowych starszych, tych, którzy zostali służbowo przeniesieni ze Śląska. Gębara Zygmunt uczył bardzo dobrze, wyszkolił wielu tych garowych. Pamięta pan, panie inżynierze, tego młodego chłopaka Leszkiewicza Leona, taki blondynek, pełny energii i sił, prawda? On z początku pracował trochę jako garowy, później myśmy go awansowali szybko na mistrza z uwagi na to, że wyróżniał się z, tych, z, tych, z tego na, na, na ryb młodego, prawda?
Od przeszło dwóch lat płyną na plac budowy agregaty i urządzenia produkcyjne dostarczane przez Związek Radziecki. Po uchwale rządu przemysł krajowy wzmaga dostawy dla kombinatu. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim zużyje nowa huta połowę produkowanych w Polsce konstrukcji stalowych. Na cześć Święta Odrodzenia i Międzynarodowego Festiwalu Młodzieży w Bukareszcie zalogi kombinatu podjęły nowe, cenne zobowiązania.
Bo tu wszyscy ludzie byli z różnych, a ci byli z Kościuszki, a ci z...